Szanowni rodzice, drodzy nauczyciele i wy, najważniejsi dzisiaj uczniowie. Za nami rok trudnej nauki. Nikt z nas nie spodziewał się, że ostatnie miesiące zamiast codziennych spotkań w szkole spędzimy pracując za monitorem ekranów. Tęsknimy za codziennymi spotkaniami, wspólnymi zajęciami, za naszą nowoczesną i przestronną szkołą. Pomimo wszystko kończący się rok szkolny pozwolił nam zrealizować szereg zadań. Do marca narzekaliśmy na wieczny brak czasu. Wymiana polsko-niemiecka, zajęcia w projekcie Małopolska Chmura Edukacyjna, organizacja powiatowych obchodów Święta Komisji Edukacji Narodowej, zbiórki harcerskie, organizacja kiermaszu świątecznego. Był to czas wspólnego realizowania założonych celów i gromadzenia doświadczeń. Umiejętności zdobyte podczas staży i miesięcznych praktyk zawodowych w Hiszpanii, kwalifikacje zdobyte podczas kursów i szkoleń wzmocniły pozycję absolwentów technikum na zmieniającym się rynku pracy. Uczniów szkół podstawowych przywitaliśmy podczas powiatowych targów edukacyjnych. Szkoda, że nie mogliśmy ich zaprosić na corocznie organizowane Dni Otwarte Szkoły. Udało nam się zorganizować uroczystości związane ze świętem Technikum imienia Józefa Piłsudskiego i Liceum imienia Mikołaja Kopernika. Radosne wydarzenia przeplatały smutne pożegnania osób dla nas ważnych. Uczniowie walczyli o sukcesy w olimpiadach i konkursach. W tym roku szkolnym na czoło wyszli panowie. Maciek, laureat Olimpiady Biologicznej, Jonathan, laureat wojewódzkiego konkursu lingwistycznego Duet, Kacper, laureat konkursu Zobaczyć Matematykę. Dlatego pomimo wszystko mam nadzieję, że z satysfakcją spojrzycie na oceny, które otrzymacie na świadectwach ukończenia kolejnej klasy. Jest to przecież odzwierciedlenie waszej wiedzy, ciężkiej pracy i zaangażowania w życie szkoły. Gratuluję Wam uzyskanych wyników, szczególnie mocno uczniom, którzy otrzymali promocję z wyróżnieniem, finalistom i laureatom olimpiad i konkursów oraz stypendystom prezesa Rady Ministrów. Po trudzie całorocznej nauki życzę Wam wszystkim udanych wakacji. Wypoczywajcie, gromadźcie siły na następny rok szkolny. Bądźcie radośni i swobodni, ale jednocześnie z uwagi na sytuację rozważni i ostrożni. Drodzy rodzice, po raz kolejny, ufając naszej wiedzy i doświadczeniu, powierzyliście nam swoje dzieci. Obecnie w Zespole Szkół Ponadpodstawowych nr 1 w Brzesku uczy się w 40 oddziałach 1084 uczniów. Są to uczniowie zarówno Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika, jak i Technikum imienia Józefa Piłsudskiego.
Dziękuję wszystkim Państwu, w sposób szczególny Radom Rodziców Technikum i Liceum za całoroczną współpracę, otwartość na nowe pomysły i inicjatywy, życzliwość i wsparcie, na które zawsze mogłam liczyć. Drodzy nauczyciele, praca w tym roku szkolnym była niezwykle trudna i wymagająca. Dziękuję moim koleżankom, wicedyrektorom szkoły za wspaniałą pracę i codzienne wsparcie. Dziękuję wszystkim nauczycielom za wasze zaangażowanie, życzliwość i serdeczność, którą obdarzacie uczniów. Za dbałość i odpowiedzialność za rozwój i wyniki osiągane przez młodzież. Codzienne kształtowanie młodych ludzi, którzy w przyszłości będą odpowiedzialni za rozwój naszego kraju. Szanowni Państwo, koniec tego roku szkolnego jest czasem podsumowania 18-letniej pracy Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 1 w Brzesku. Kolejny rok szkolny przywita nas w nowej rzeczywistości. Od 1 września w jednym budynku będą funkcjonować dwie odrębne placówki. Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika oraz Technikum imienia Józefa Piłsudskiego. Ponieważ w roli dyrektora nie będę mieć już okazji, dziękuję rodzicom, nauczycielom i uczniom Liceum Ogólnokształcącego za 2 lata bardzo dobrej współpracy, pełnej sukcesów i dobrych relacji. Szczególnie serdecznie żegnam marszałków liceum Madzię i Krzysztofa. Wasza codzienna radość i zaangażowanie w życie szkoły będzie dla mnie inspiracją do dalszej pracy. Wierzę też, że dobre relacje i dalsza współpraca pomiędzy technikum i liceum będzie gwarantem dalszych sukcesów szkół tworzących jeszcze dzisiaj zespół. Dziękuję za współpracę wszystkim pracownikom administracji i obsługi, którzy pomimo codziennych trudów i bardzo dużej ilości obowiązków związanych z prowadzonymi zmianami obdarzają się wzajemną życzliwością. Trafnie Wisława Szymborska napisała, iż księga zdarzeń zawsze otwarta w połowie. Rodziców, nauczycieli i uczniów Technikum imienia Józefa Piłsudskiego z niecierpliwością i wielką radością powitam w nowym roku szkolnym. Cieszę się, że przed nami kolejne lata wspólnej pracy. Dziś jednak czas na zasłużoną przerwę. Dlatego życzę wszystkim wypoczynku i wspaniałych wakacji. Do zobaczenia we wrześniu.